Pan Jezus zatroszczył się o swojego sługę Gwidona i wydobył go z cienia niepamięci i postawił na świeczniku. Papież Franciszek powiedział: przykład Gwidona z Montpellier, człowieka absolutnie wyjątkowego w swoim pokornym duchowym życiu, posłuszeństwie i służbie ubogim, zawsze nas pociągał i inspirował. Wierzymy zatem, że nadszedł czas, aby w szczególny sposób przedstawić go Kościołowi, do którego nadal przemawia poprzez swoją wiarę i dzieła miłosierdzia.
La vida fraterna se trata de hacer una donación de nosotros mismos a Dios en el hermano.
Życie braterskie polega na całkowitym darze z siebie dla Boga w naszym bracie.
Una donación sin reservas, sin nada propio, dejado en la recámara de las seguridades escondido en la celda, en el bolsillo, o peor aún, en el corazón.
Darze bez zastrzeżeń. Nie pozostawiając nic dla siebie na zapleczu doczesnych zabezpieczeń, ukrytych w celi, w kieszeni lub co gorsza w sercu.
Sin nada propio,
Powtarzam, nic dla siebie na zapleczu doczesnych zabezpieczeń.
dejado en la recámara de las seguridades humanas. O nada propio escondido en la celda, o en el bolsillo, o peor todavía, en el corazón.
Nic ukrytego w celi, w kieszeni lub co gorsza w sercu.
Pues solo desde esa libertad, sin nada propio, podemos comenzar un proyecto en el que avanzamos juntos y del que somos signo escatológico.
Ponieważ tylko z tej wolności, z niczym własnym, możemy rozpocząć projekt, w którym postępujemy razem i w którym jesteśmy eschatologicznym znakiem.
El viaje hacia donde el Señor nos convoca, el viaje al cielo,
W podróży do miejsca, do którego wzywa nas Pan, podróży do nieba, do wiecznego przybytku, do którego wzywa nas Bóg.
que es un viaje hacia Dios y que lo impulsa el Espíritu Santo,
Jest to podróż do Boga, inspirowana przez Ducha Świętego, w której stajemy się naśladowcami Jezusa.
que nos hace seguidores de Jesús.
A kiedy mówimy o Jezusie, nie zapominajmy o Chrystusie Odkupicielu, że nie przyszedł, aby Mu służono, lecz aby służyć.
Cuando hablamos de Jesús, no olvidemos que Él no vino para ser servido, sino para servir. Y ese es nuestro modelo.
To jest nasz wzór.
Właśnie pierwszym osiem rozdziału Ewangelii Łukasza. To jest niesamowity też fragment.